Roman Wilhelmi, geniusz aktorski czy emocjonalny awanturnik? To pytanie wstrząsa od pierwszych sekund, bo kontrast między tym, co widzowie kochali, a tym, co współpracownicy znosili, jest dramatyczny. Z jednej strony Olgierd Jarosz w Czterech Pancerni i Pies był bohaterem dzieciństwa całego pokolenia, symbolem odwagi i lojalności. Z drugiej, za kulisami Roman był porywczy, wybuchowy i zupełnie nieprzewidywalny. Jego talent pozwalał mu perfekcyjnie wcielać się w postacie szwarc charakter, ale w życiu prywatnym pozostawał burzą emocji, która często niszczyła relacje z najbliższymi i współpracownikami. Konflikt między legendą a człowiekiem awanturnikiem jest natychmiastowy i rażący. Podczas gdy miliony widzów kochały jego ekranowego bohatera, osoby pracujące z nim w teatrze czy na planie filmowym musiały zmagać się z jego prowokacyjną naturą i częstymi wybuchami złości, które zmieniały każdy dzień pracy w napiętą walkę o przetrwanie emocjonalne. Wilhelmi nie bał się wyzywać innych od najgorszych i stawiać swoje ego ponad komfort zespołu, a jego energia, choć inspirująca dla sztuki, była niszczycielska dla życia codziennego. Nie mówimy tylko o jego spektakularnej karierze obejmującej niemal 170 ról filmowych i teatralnych, ale także o osobistych słabościach, które nadawały jego historii dramatyzmu. Słabość wobec kobiet, obsesyjna praca oraz uzależnienie od alkoholu stały się elementami, które zarówno napędzały jego geniusz, jak i powoli go niszczyły. Wszystko to doprowadziło do tragicznego końca w wieku zaledwie 55 lat. Roman Wilhelmi był człowiekiem, który zdawał sobie sprawę, że sam się łamie, zanim ktokolwiek inny miałby szansę to zrobić. Jego życie to opowieść o geniuszu uwikłanym w destrukcyjne emocje, które tworzyły legendę i równocześnie niszczyły człowieka stojącego za ekranem.
Roman Wilhelmi urodził się w 1936 roku w rodzinie, której dynamika kształtowała jego późniejsze życie i charakter. Jego matka, głównodowodząca, była kobietą silną i wymagającą, która mimo surowości okazywała głęboką miłość. Ojciec był praktycznie nieobecny, a jego rola w rodzinie była zarówno symboliczną, jak i abstrakcyjną. Matka manifestowała przed dziećmi, że to ojciec jest najważniejszą osobą w rodzinie, jednocześnie utrzymując pełną kontrolę nad codziennym życiem. Ta skomplikowana relacja wprowadziła w życiu młodego Wilhelmiego pierwsze napięcia i poczucie, że świat nie jest prosty, a autorytet może być zarówno źródłem bezpieczeństwa, jak i ograniczeniem. Już jako dziecko Roman wyróżniał się impulsywnością i łobuzerskim charakterem. Był niepokorny, lubił psocić, ciągnąć za włosy koleżanki, prowokować nauczycieli i rówieśników. Jego energiczne i nieprzewidywalne zachowania doprowadziły do licznych wypadków, z których najbardziej dramatyczny miał miejsce, gdy wpadł szybę sklepu, doznając poważnych obrażeń ciała.
To zdarzenie było nie tylko fizycznym urazem, ale również symbolem jego burzliwej natury, która często prowadziła go w konflikty z otoczeniem i stawiała na granicy bezpieczeństwa. Rodzice, zaniepokojeni zachowaniem syna, podjęli decyzję o umieszczeniu go w szkole z internatem prowadzonym przez księży Sercanów w Aleksandrowie Kujawskim. Tam, w kolejnym kujawskim księży Sercanów, Roman po raz pierwszy doświadczył inspiracji do aktorstwa. Szkoła miała na celu dyscyplinę, lecz to właśnie w jej murach zaszczepiono w nim pasję do sztuki scenicznej, która później stała się centralnym elementem jego życia. Jednym z kluczowych momentów była scena, w której młody Wilhelmi został wyniesiony na scenę jako Chrystus w przedstawieniu kościelnym. Już sam moment pojawienia się przed publicznością, usłyszenie szmurów i reakcji widzów wywarł na nim ogromne wrażenie. W tym momencie zrozumiał, że scena jest jego miejscem, że tu może wyrazić siebie w sposób, którego świat codzienny nie pozwalał. Była to pierwsza iskra, która zapoczątkowała jego przyszłą karierę aktorską. Po zdaniu egzaminów do szkoły teatralnej Roman napotkał jednak dramatyczną przeszkodę. Wkrótce po przyjęciu do szkoły uległ poważnemu wypadkowi samochodowemu grożącym amputacją ręki. Spędził 6 miesięcy w szpitalu, a ruchomość jego kończyny została ograniczona na stałe, mógł podnosić rękę tylko do wysokości barku. Ten fizyczny ślad był symbolicznym odzwierciedleniem życia pełnego wyzwań i cierpienia, które miało ukształtować jego charakter i podejście do sztuki. Po ukończeniu szkoły teatralnej Roman musiał czekać kilka lat na znaczące role. Mieszkał w ciasnym pomieszczeniu w teatrze, prowadząc życie pełne wyrzeczeń i samotności. Przez 7 lat nie miał nic, czym mógłby zaprosić rodziców do teatru, co odzwierciedlało jego poczucie izolacji i determinację, by osiągnąć własne cele, mimo ograniczeń materialnych i emocjonalnych. Jego wczesne lata wprowadziły go w świat nieustannej walki z samym sobą, z własnymi ograniczeniami i z wymaganiami otoczenia, przygotowując grunt pod późniejsze wybuchy geniuszu i nieprzewidywalności, które stały się znakiem rozpoznawania jego kariery. Te doświadczenia ukształtowały Romana Wilhelmiego jako człowieka o silnej, choć burzliwej postawności, w którym mieszkał zarówno artystyczny geniusz, jak i destrukcyjna impulsywność. Jego dzieciństwo, pełne napięć i dramatów, było fundamentem dla aktora, który miał zrewolucjonować polską scenę teatralną i filmową, ale także człowieka, którego życie prywatne było naznaczone bólem, samotnością i dramatycznymi konsekwencjami własnych wyborów.
Przełomowym momentem w karierze Romana Wilhelmi była rola Olgierda Jarosza w serialu Czterej pancerni i pies, która wyniosła go na szczyty sławy w całej Polsce. Popularność była natychmiastowa i gigantyczna. Każde dziecko w kraju znało jego twarz, a nazwisko stało się synonimem bohaterstwa i charyzmy.
Jednak wraz z tym sukcesem pojawiła się pierwsza forma klątwy sławy, którą Roman nazywał szufladkowaniem. Pomimo ogromnego uznania publiczności, Wilhelmi szczerze nie znosił, że zostaje utożsamiany wyłącznie z postacią heroicznego Olgierda. Każde spotkanie z fanami, każda sugestia powrotu do roli w nowych odcinkach wywoływała w nim mieszane uczucia, z jednej strony satysfakcję, z drugiej poczucie ograniczenia artystycznego. Nie mógł się doczekać chwili, kiedy jego postać zostanie uśmiercona, aby wreszcie uwolnić się od niechcianego wizerunku. Kiedy producenci zaoferowali mu możliwość powrotu w roli bliźniaka Olgierda, Roman stanowczo odmówił. Odmowa była wyrazem jego priorytetów. Sztuka stała ponad pieniądzem. Wybrał produkcję o większej wartości artystycznej, w której mógł w pełni eksplorować swój warsztat aktorski i ukazać różnorodność talentu. Ta decyzja pokazuje, że Wilhelmi kierował się zawsze własnym kodeksem, w którym jakość i autentyczność były ważniejsze niż komercyjny sukces i wygoda. Pomimo osobistej niechęci do sławy, Roman nie zaprzeczał, że popularność przynosiła pewne przywileje, które dodatkowo karmiły jego ego. Warsztat, w którym pracował, był natychmiast dostępny do naprawy samochodu, a urzędniczki, które miały coś załatwić, reagowały szybko i chętnie. Takie codzienne ułatwienia mogły wydawać się błahostką, ale w psychice Wilhelmi wzmacniały poczucie władzy i prestiżu, dodając mu pewności siebie i poczucia własnej wartości. Jednak to nie bohaterstwo na ekranie fascynowało go najbardziej. Roman bardzo sobie ukochał rolę Schwarzcharakter, postaci złożone psychologicznie, które dawały mu pełnej ekspresji i zanurzenia w świecie sprzeczności. Te postaci były znacznie ciekawsze niż bohaterowie pozytywni, gdyż pozwalały eksplorować motywacje, słabości i wewnętrzne konflikty, które były dla niego źródłem artystycznej satysfakcji. Jego miłość do ról antybohaterów była równocześnie odbiciem jego własnych zmagań i trudnej osobowości. Wilhelmi często identyfikował się z ich mrokiem, niepewnością i impulsywnością, co umożliwiało mu tworzenie niezwykle autentycznych i przekonujących kreacji. To uwielbienie dla roli złoczyńcy stanowiło również pewnego rodzaju terapię. Przez kreowanie postaci pełnych sprzeczności i ciemnych cech mógł wyrażać własne frustracje, lęki i niepokoje w kontrolowany sposób, przenosząc je na ekran i przetwarzając w sztukę. Dzięki temu Wilhelmi nie tylko zdobywał uznanie krytyków i publiczności, ale także znajdował sposób na samorealizację, która równoważyła jego wewnętrzne napięcia.
Jednak wraz z sukcesem i eksploracją ról złożonych pojawiło się także ryzyko zawodowej obsesji. Popularność Olgierda Jarosza, choć niechciana, otworzyła drzwi do nowych możliwości, które Wilhelmi wykorzystywał w pełni, jednocześnie nie pozwalając, by komercyjna presja ograniczała jego twórczą wolność. Każda rola, którą wybierał, była starannie przemyślana pod kątem wyzwań artystycznych, a nie finansowych. W ten sposób jego kariera stała się przykładem człowieka, który potrafił balansować między oczekiwaniami społecznymi a własnymi standardami artystycznymi, choć nie obyło się bez konfliktów, napięć i osobistych kosztów. Roman Wilhelmi dzięki tej wyjątkowej mieszance talentu, nieustępliwości i potrzeby głębokiego zanurzenia w psychologii postaci zdobył status aktora wybitnego, którego role przeszły do historii polskiej kultury filmowej i telewizyjnej. Jego sukces był spektakularny, ale niebezpieczny, gdyż wiązał się z ryzykiem zamknięcia w ranki sławy, które dla człowieka o tak burzliwej naturze było trudne do zniesienia.
Roman Wilhelmi był pracoholikiem w najczystszej postaci, a jego oczekiwania wobec współpracowników były równie wymagające, co wobec samego siebie. Każde przygotowanie do przedstawienia, każda próba były testem nie tylko jego umiejętności aktorskich, lecz także wewnętrznej odporności. Jednak ta zewnętrzna pewność siebie była w istocie maską, za którą kryła się głęboka niepewność i lęk przed porażką. Każde wyjście na scenę było dla niego źródłem napięcia, które potrafił przekuć w niezwykłą energię artystyczną. Przez 10 dni przed premierą Wilhelmi gryzł się wątpliwościami i histeryzował, obawiając się, że nie nadaje się do tego zawodu. Ten okres przygotowań był dla niego równie trudny psychicznie, co twórczo inspirujący. Strach przed niepowodzeniem był motorem napędowym jego talentu, zmuszając go do dążenia do perfekcji w każdym detalu. Ta obsesja pracy, choć destrukcyjna, pozwalała mu osiągać poziom aktorstwa, który był nieosiągalny dla większości jego rówieśników. Jego rola Nikodema Dyzmy w serialu Kariera Nikodema Dyzmy była jednym z najbardziej znaczących osiągnięć w karierze. To właśnie tam Wilhelmi pokazał pełnię swoich możliwości aktorskich, balansując między komedią a dramatem, tworząc postać pełną sprzeczności i głębi psychologicznej. Jednak nawet w tym przypadku motywacje Romana nie były wolne od mrocznych nut. Krążyły plotki, że przyjął rolę częściowo z powodu niechęci wobec Jerzego Stuhra i pragnienia, by to on nie zagrał tej postaci. Bez Maski sugeruje, że rywalizacja i zazdrość mogły być równie silnymi impulsami, co pasja artystyczna. Po sukcesie Czterech Pancernych Roman coraz częściej sięgał po kieliszek. Telefon nie dzwonił tak często jak kiedyś, a cisza i spadek propozycji zawodowych sprzyjały pogłębianiu problemu.
Choć przyjaciele często sprzeczali, że Wilhelmi był uzależniony, sam aktor przyznawał, że wysokoprocentowe napoje często wypełniały jego czas i że sięgał do nich z częstotliwością, która dla obserwatorów wydawała się alarmująca. Jednak dla otoczenia i publiczności był przykładem niezwykłej zdolności do balansowania między autodestrukcją a profesjonalizmem. Ludzie nie mogli pojąć, jak można pić do 5 nad ranem i o 10 być w pełni gotowym na próbę. To zdumiewające połączenie geniuszu i autodestrukcji pozwalało mu zachować status aktora wybitnego, którego talent usprawiedliwiał niekonwencjonalny tryb życia. Wilhelmi w ten sposób pozostawał człowiekiem pełnym sprzeczności. Pracoholikiem, który jednocześnie uciekał w alkohol, perfekcjonistą, który w każdej chwili obawiał się porażki, a jednocześnie artystą tworzącym postaci o niezwykłej głębi psychologicznej. Jego życie zawodowe i osobiste przenikały się, tworząc obraz człowieka, którego wewnętrzna walka stała się paliwem dla jego twórczości. Każda scena, każda rola była wyzwaniem nie tylko aktorskim, ale również emocjonalnym, pozwalającym mu przekształcać własne lęki w niezapomniane kreacje. Roman Wilhelmi dzięki tej skomplikowanej dynamice między geniuszem a destrukcją pokazał, że prawdziwa wielkość aktorska nie przychodzi bez osobistego kosztu. Jego kariera w szczytowym okresie była świadectwem nieprzewidywalności ludzkiej natury, gdzie mistrzostwo sceniczne idzie w parze z wewnętrzną burzą, a każda chwila triumfu jest jednocześnie cieniem nadchodzącej walki z samym sobą.
Roman Wilhelmi był partnerem na planie filmowym, którego trudno było znieść. Jego współpracownicy często wspominali, że był niezwykle krytyczny i nie bał się używać słów, które mogły zranić najbardziej wrażliwych. Każda scena była dla niego polem walki, a każdy dialog testem lojalności i wytrwałości emocjonalnej jego kolegów. Wyzywał od ostatnich tych, którzy według niego nie spełniali jego standardów, a jego wymagania i reakcje były tak intensywne, że czasami trudno było odróżnić krytykę artystyczną od ataku personalnego. Wilhelmi nosił w sobie obsesję, że ktoś może mu ukraść rolę. Ta obsesja była widoczna nie tylko w jego postawie na planie, lecz także w codziennym życiu. Każdy sukces kolegi w teatrze czy filmie mógł wywołać w nim gniew i poczucie zagrożenia. Jego pewność siebie na scenie była tylko fasadą, za którą kryła się głęboka niepewność i strach przed utratą kontroli nad własną karierą. Nawet najmniejsze niedopatrzenie w próbie mogło wywołać u niego wybuch gniewu i krytykę skierowaną w stronę współpracowników, czasem okrutną i przesadną. Wilhelmi regularnie prowokował swoich przyjaciół i współpracowników, angażując się w drobne konflikty, które dla innych mogły wydawać się bezsensowne. Jego spontaniczna natura przekształcała się w niekontrolowaną złośliwość, a każdy konflikt był dla niego sposobem na potwierdzenie własnej siły i niezależności. W efekcie jego relacje osobiste były napięte i niestabilne, a bliscy często czuli się zmęczeni ciągłą presją i wybuchami gniewu aktora.
Mimo tych trudności Wilhelmi nigdy nie potrzebował naukowych interpretacji literackich ani teoretycznych analiz do swoich ról. Oczekiwał wyłącznie szczegółowych wskazówek od reżysera dotyczących tego, jak zbudować postać. Jego metoda była intuicyjna i energetyczna. Nie grał według teorii, lecz według własnego instynktu i emocji. To podejście pozwalało mu tworzyć niezwykle autentyczne kreacje, które zapadały w pamięć publiczności, ale wymagało pełnego poświęcenia, często kosztem jego życia osobistego. Najlepszym przykładem absolutnego zaangażowania była rola w Matce z 1983 roku. Wilhelmi żył tą postacią także poza planem, całkowicie wchodząc w jej emocje i doświadczenia. Ta intensywna immersja była imponująca pod względem artystycznym, lecz destrukcyjna dla jego zdrowia i relacji z innymi. Przyjaciele i współpracownicy często mówili, że jego oddanie graniczyło z obsesją, a granica między aktorem a postacią była ledwie zauważalna. Takie całkowite oddanie sprawiało, że Roman Wilhelmi pozostawał zarówno geniuszem, jak i trudnym człowiekiem, którego obecność wymagała od innych wyjątkowej cierpliwości i wyrozumiałości. Jego talent tworzył niezapomniane role, ale osobowość niszczyła relacje i wprowadzała chaos wokół niego. W ten sposób stał się symbolem artysty, którego wielkość sceniczna kontrastuje z destrukcyjnym wpływem na otoczenie, pokazując, że prawdziwa pasja i obsesja mogą być równie niszczące, co inspirujące. Jego historia uczy, że genialna kariera często wiąże się z konfliktem wewnętrznym i złożonymi relacjami z innymi. Wilhelmi pokazał, że aktorstwo to nie tylko talent i umiejętności, ale również niebezpieczna mieszanka emocji, lęków i pragnienia dominacji, które mogą pozostawić trwały ślad w życiu osobistym i zawodowym.
Roman Wilhelmi jest przykładem tego, jak społeczeństwo i przemysł filmowy potrafią przymykać oczy na destrukcyjne zachowania wybitnych jednostek, jeśli tylko towarzyszy im talent. W polskim kinie i teatrze tamtej epoki jego nieprzewidywalność była uważana za oznakę geniuszu, a jego wybuchowe reakcje i trudny charakter traktowano niemal jak nieodłączny element artystycznej legendy. Nikt nie kwestionował jego zachowań, bo jego umiejętności aktorskie przewyższały wszelkie skargi i krytykę. System tolerował awanturnicze skłonności Wilhelmiego, uznając je za część jego wyjątkowego daru, nie dostrzegając jednocześnie ceny, jaką płaciły za to osoby w jego otoczeniu. Jego sukces był w dużej mierze budowany na zmiennego nastroju i impulsywności, które sprawiały, że współpracownicy nigdy nie mogli przewidzieć jego reakcji. Niektórzy byli przerażeni, inni zafascynowani, a jeszcze inni nauczyli się jedynie znosić jego wybuchy. Wilhelmi potrafił jednocześnie inspirować i zastraszać, a jego reputacja geniusza chroniła go przed konsekwencjami. W ten sposób jego talent stawał się narzędziem władzy, a każdy, kto chciał z nim pracować, musiał przyjąć do wiadomości, że jego temperament był częścią nieodłączną od jego artystycznej jakości.
Równocześnie Wilhelmi borykał się z powszechnym zjawiskiem zazdrości w środowisku aktorskim. Wielu kolegów często go nie lubiło, a jego szorstkie maniery w kontaktach międzyludzkich potęgowały niechęć. Talent, który dawał mu sukces i uznanie, równocześnie izolował go od ludzi, tworząc aurę trudności w relacjach i podsycając konflikty. Często bywało, że jego geniusz działał jak miecz obosieczny, zdobywał podziw publiczności, ale stwarzał dystans i napięcie w pracy zespołowej. Ironią losu jest fakt, że Roman Wilhelmi zmarł w wieku zaledwie 55 lat. To dramatycznie wczesne odejście budzi pytania o to, jak jego życie mogłoby wyglądać, gdyby udało mu się okiełznać swoje awanturnicze i alkoholowe skłonności. Czy mógłby zdobyć międzynarodową sławę i stworzyć jeszcze bardziej imponującą karierę, gdyby potrafił zrównoważyć geniusz z osobistą dyscypliną? Ten nierozwiązany paradoks pozostaje jednym z najbardziej intrygujących aspektów jego historii. Diament wśród chaosu, Wilhelmi pozostawił po sobie dziedzictwo pełne sprzeczności. Jego osiągnięcia artystyczne są niezaprzeczalne, lecz prawdziwym dziedzictwem jest tragiczna lekcja o cenie talentu i cenie, jaką płaci się za brak równowagi wewnętrznej. Historia Wilhelmiego pokazuje, że wielkość sceniczna nie gwarantuje wielkości charakteru, a społeczeństwo chętnie przymyka oczy na destrukcyjne zachowania, jeśli oferują spektakularne osiągnięcia. Jego życie i kariera są przestrogą dla wszystkich, którzy w blasku sławy widzą wyłącznie gloryfikację, nie dostrzegając ukrytych kosztów geniuszu. Roman Wilhelmi jest dowodem na to, że prawdziwe dziedzictwo artysty nie mierzy się jedynie liczbą ról czy nagród, ale również konsekwencjami, jakie jego talent wywołuje w świecie realnym. Jego historia to ostrzeżenie, że genialna twórczość i destrukcyjny charakter mogą współistnieć, tworząc kombinację, która fascynuje i przeraża jednocześnie. Bez maski Wilhelmi pozostaje symbolem talentu, którego blask przysłania mroczne cienie ludzkiej natury, a jego los pokazuje, że wielkość sceniczna może kosztować życie prywatne i zdrowie emocjonalne. Jego życie uczy nas, że wybitny aktor może być mistrzem sztuki, a zarazem źródłem chaosu, którego konsekwencje odczuwa całe otoczenie. Dziedzictwo Wilhelmiego to nie tylko kultowe role i osiągnięcia artystyczne, ale przede wszystkim historia człowieka, który płacił najwyższą cenę za swoją niepowtarzalną wrażliwość i niezrównany talent.
Roman Wilhelmi był jak ogień, który płonął dwa razy mocniej, ale niestety tylko przez połowę czasu, jaki mógłby trwać normalny żywot. Jego życie było wypełnione intensywnym światłem talentu, ale także cieniem cierpienia i niepokoju. Każdy sukces sceniczny był wynikiem nie tylko jego pracy i geniuszu, ale również osobistych zmagań z traumami z dzieciństwa, poważnym wypadkiem oraz lękiem przed porażką. Te wewnętrzne konflikty stały się paliwem dla jego talentu, ale równocześnie systematycznie erodowały jego zdrowie psychiczne i fizyczne. Jego dramatyzm nie był jedynie teatralną manierą, lecz autentycznym przeżyciem, które przenikało każdy aspekt jego życia, od relacji osobistych po współpracę zawodową.
Wilhelmi pokazał, że aktor nigdy nie jest równy swojemu bohaterowi. Olgierd Jarosz, postać, która zdobyła serca młodych widzów w całej Polsce, był symbolem odwagi i moralnej siły, podczas gdy w rzeczywistości Wilhelmi był postacią burzliwą, impulsywną i trudną do zniesienia dla osób w jego otoczeniu. Różnica między ekranową legendą a prawdziwym człowiekiem była wyraźna, a jego życie stało się lekcją o tym, jak pozory sceniczne mogą ukrywać prawdziwe dramaty wewnętrzne. Cena jego wyjątkowości była ogromna. Jego życie osobiste było pełne napięć, relacje rodzinne i przyjacielskie często ulegały rozpadowi, a jego zdrowie było ciągle wystawione na próbę przez nadmiar pracy i skłonność do alkoholu. Wszystko to ukazuje, że geniusz nie przychodzi bez kosztów. Każdy wielki sukces artystyczny Wilhelmiego był okupiony cierpieniem, a jego historia stanowi przestrogę, że nawet największe talenty muszą mierzyć się z konsekwencjami własnej natury i wyborów. Bez maski Roman Wilhelmi pozostaje symbolem skomplikowanej relacji między talentem a osobistymi słabościami. Powinniśmy pamiętać go jako aktora wybitnego, którego osiągnięcia sceniczne są niezapomniane, ale również jako człowieka niełatwego, którego impulsywność i trudny charakter wywołały chaos w życiu osób wokół niego. Jego życie przypomina, że artystyczna wielkość i człowiecza niedoskonałość często idą w parze, a uznanie publiczności nie zawsze równoważy ceny płacone za niekontrolowany temperament i emocjonalną burzliwość. Dziedzictwo Wilhelmiego to nie tylko pamięć o kultowych rolach, ale również lekcja o granicach ludzkiej wytrzymałości i odpowiedzialności za własne wybory. Pokazuje nam, że nawet największy talent nie zwalnia nikogo od konsekwencji osobistych działań. Wspominając Wilhelmiego, powinniśmy dostrzegać zarówno blask jego geniuszu, jak i mroczne cienie jego charakteru, pamiętając, że prawdziwe życie aktora jest znacznie bardziej złożone niż to, co widzimy na ekranie. Ostateczne przesłanie jest jasne. Roman Wilhelmi był artystą, którego świat podziwiał, ale którego życie prywatne było pełne konfliktów i cierpienia. Jego historia jest przestrogą, że talent, choć zachwycający, nigdy nie jest darmowy, a człowiek stojący za legendą jest równie ważny jak postać, którą kreuje. Bez maski powinniśmy pamiętać go w całej pełni, jako mistrza sceny i człowieka, którego wewnętrzne burze pozostawiły trwały ślad w historii polskiego teatru i kina.